Filozof Wirtualny, odcinek 113 i szósty odcinek taoizmu. O, chyba miałem, zaraz, ja tu chcę wjechać na górę, czy nie chcę wjechać? Nie, nie chcę wjechać na górę. Szósty odcinek taoizmu, szósty odcinek taoizmu, który mówi o mrocznej kobiecie i cieniu doliny. O, i po króliczku, przepraszam. No same wpadają pod koła. No. Aha, czyli jednak muszę jechać na górę. No właśnie, wjechałem w dolinę. <laughs> Duch doliny nie umiera nigdy. No, tak się zaczyna właśnie szósta część Tao Te King. Duch doliny nie umiera nigdy. Nazywa się Mroczną Kobietą. Tu akurat jest takie też trochę niedopowiedzenie ze strony autora i chyba błędne tłumaczenie ze strony pana Wilhelma. A, pojeżdżę sobie z samochodami trochę. Bo generalnie w tym krótkim dosyć ustępie, że tak powiem, jest mowa właśnie o duchu doliny, mrocznej kobiecie, bramie, korzeniu nieba, korzeniu, no korzeń to w ogóle jest skojarzony raczej z ziemią, więc jest taki taoizm w pigułce, ale tej reprezentacja tej ciemnej części, bo ja bym powiedział, że mówiąc duch doliny, to po prostu mówimy cień, jak mówił Jung, Carl Gustav. Czyli jest tutaj mowa o tej naturze, o tej części natury, która jest yin, czyli kobieca, która jest ziemią, która jest mrokiem. To są oczywiście pojęcia w naszej zachodniej kulturze, szczególnie zachodniej kulturze, kojarzone z tak zwanym złem, które, jak już mówiłem we wcześniejszym odcinku, niejednym, z tak zwanym złem, które tak naprawdę samo w sobie nie istnieje, bo jest po prostu jakimś wypaczeniem, skrzywieniem, odbiciem, oddaleniem dobra.
W wielu kulturach innych, czy to kulturze aborygeńskiej, czy kulturach wielu ludów afrykańskich, mrok ma trochę inne pojęcie. Też oczywiście w zależności od środowiska, jeśli w mroku się kryją na przykład drapieżniki, no to można powiedzieć, że lepiej takiego mroku omijać. Natomiast jeśli chodzi o mrok duszy, o tę sferę zaawansowaną w wielu systemach wierzeń dla przodków, dla tajemnicy właśnie, dla rzeczy, które nie są dostępne tak do wglądu bezpośrednio, od razu w świetle, być może w takim dostępie do tych obszarów pomagają szamani, czarownicy wioskowi, ale tam drzemie wiedza, która jest całkiem przydatna i w każdym z nas drzemie taka wiedza, każdy ma przecież ten cień, który generalnie wyparty, wyrzucony, nielubiany, może się okazać czymś, co w życiu ciąży, czymś, co zasłania, ukrywa prawdę. I samo to już człowieka może frustrować, że jest pewien obszar, który nie pokrywa się z tym, co oczekuje na przykład społeczeństwo. Szkoła, rodzice, praca, koledzy, koleżanki z pracy, żona, mąż, ktokolwiek. Kto ma jakieś o nas inne wyobrażenie, kto nas widział tylko w świetle. My staramy się za wszelką cenę oczywiście tego wyobrażenia nie zmieniać w tej osobie, bo jest przyzwyczajona do niego, jest z nim związana w tych naszych wszystkich sferach, gdzie jesteśmy aktywni, jest siłą rzeczy związana właśnie z tą stroną oświetloną, jasną, co wcale nie znaczy, że strona skrywająca się w tajemnicy nie może być przydatna. Tak samo dla nas, jak i dla tych osób, które mają z nami do czynienia. Po prostu nie wykorzystujemy, idąc po najprostszej linii, bo <clears throat> wiadomo, proste rozwiązania są najlepsze, ale może się okazać, że droga oświetlona wcale nie jest drogą właściwą. Wyobraźmy sobie tak dla zobrazowania tej sytuacji że mamy bardzo mocny reflektor, który świeci prosto, siłą rzeczy, jak to reflektor. Jesteśmy w lesie, przed nami jest jakaś droga, bardzo kręta ścieżka, wijąca się wśród drzew, idąca góra-dół, a być może gdzieś w połowie jest jakiś ukryty kawałek, w którego wejście groziłoby na przykład skręceniem nogi. A my oświetlamy snopem światła prostą. Widzimy, że tam gdzieś w perspektywie jest jakiś cel, do którego chcemy dążyć, bo coś tam daleko oświetlamy. Snop światła, powiedzmy, robi nam taką linię, po której ewentualnie moglibyśmy zdążać, chcąc tym światłem się kierować, ale ten snop jest bardzo wąski i ten snop w zasadzie pokazuje tylko bardzo mały wycinek tej rzeczywistości. I kierując się snopem, nie widząc wszystkiego, nie widząc, co jest na górze, być może ten snop przebiega pod jakąś gałęzią, która wystaje, też snop przebiega właśnie nad jakimś dołem, którego nie widać, bo jest w cieniu. Idąc po tym szlaku światła, tak naprawdę wystawiamy się na większe niebezpieczeństwo, niż byśmy to światło zgasili i poruszali się nawet po omacku, zaufając w pełni swoim zmysłom dotykowi, słuchowi, zmysłowi równowagi. A przecież nawet w największej ciemności na zewnątrz, gdy świecą gwiazdy, już nie mówiąc jak świeci księżyc, to w tej największej ciemności nasze oczy jednak coś widzą, bo nasze oczy, wiadomo, są słupki i pręciki. Pręcikami widzimy w nocy, pręcików jest dużo więcej niż słupków, więc to jest taka nasza zdolność trochę zapomniana tak naprawdę. No i to chciałem tak sparafrazować właśnie, że myślimy, że sobie ułatwiamy, myślimy, że to świecenie, myślimy, że technologia nam ułatwia życie. To wszystko jest związane właśnie z pewnymi ułatwieniami i rysowaniem sobie prostej drogi, która tak naprawdę nie jest naszą drogą. Nasza droga jest w nas. Nasza droga jest kręta i właśnie ukryta w mroku. Musimy ją przejść, musimy ją poznać, żeby odnaleźć tak naprawdę prawdziwy cel. Prawdziwy cel, no, celem jest sama droga tak naprawdę, po to, żeby poznać, iść w poprawnym kierunku rozwoju, nie przeszkadzać sobie.
Nie przeszkadzać nawet nie sobie, tylko nie przeszkadzać wszechświatu, który nam być może tę drogę wyznaczył. Ja sobie jadę naokoło jeziora, chyba już tutaj kiedyś byłem, ale może dzisiaj tak zrobię taką właśnie pętelkę. <clears throat> To chyba nie do mnie. Mój wehikul chyba nie jest zbyt very stoppable. No tutaj słyszymy, dzieje się jakiś crime, jak to mówią Amerykanie. Jakieś przestępstwo się dokonuje, bo ktoś, kto szukał swojej drogi, być może skierował ten snop naszego metaforycznego światła w dobrą stronę, ale po drodze okazało się, że wpadł chociażby w złe towarzystwo, które mówiło: chodź z nami, my pokażemy ci drogę, jesteś naszym ziomalem, więc urodziłeś się na tej nadzielni, więc musisz robić to, co my i tak dalej. No. I człowiek, chcąc nie chcąc, wybiera taką drogę wspieraną przecież przez znajomych, więc no nie powinna być zła. O, jest taki how do you like this basen. No i często się zdarza, że mimo chęci szukania tej drogi prostej, wymaganej przez środowisko i uznawanej w pewnych kręgach społecznych, w których się akurat przyszło nam obracać, no okazuje się, że ta droga jest zła i że właśnie ta droga jest drogą przestępstwa, a droga mroczna, ukryta w nas wcale taka nie musi być, bo to, że coś jest niezgodne, coś w nas drzemie takiego, co powiedzmy, no nie jest w pewnych kręgach mile widziane na przykład. Natomiast my to musimy zidentyfikować, musimy to dokładnie poznać, co to jest, no skąd to się wzięło, no to już jest oczywiście wyższa szkoła jazdy, ale to jest możliwe. Bo to jest pierwszy krok, żeby poznać, skąd to się wzięło, no to trzeba sobie powiedzieć, co to w ogóle jest. Jaki tam kształt się wyłania z tej ciemności, powiedzmy. Będziemy widzieli mały, duży, Ładny, brzydki, no powiążemy to może z jakimś wydarzeniem z przeszłości i będziemy wtedy mogli sobie zadać pytanie, czy to wydarzenie z przeszłości to właśnie było sprowokowane przez osoby, które nam były przychylne, czy może były nieprzychylne, czy to był jakiś błąd, który musieliśmy popełnić, ale wyrzuty sumienia i jakaś tam właśnie społeczny ostracyzm nas zepchnął na tę drogę wyparcia tej rzeczy ukrytej w cieniu. I człowiek zresztą, im starszy jestem, te rzeczy ukryte w cieniu już tak wiele razy wychodzą i wielokrotnie w różnych sytuacjach dają sobie znać, że wie o nich dużo więcej, więc może rzeczywiście bezpiecznie jest pewne rzeczy trzymać w cieniu trochę dłużej, żeby je lepiej poznać po prostu.
Yeah, I've seen about three of you right now.
Ale nie nastawiać się, że o, coś wyszło z cienia, coś takiego wygląda obco i niepasująco, to zaraz jest na pewno czymś, co trzeba odrzucić, schować jeszcze głębiej i nigdy nie wyjmować. No niestety takie podejście kończy się tym, że ten cień w końcu wyskakuje i to w najmniej oczekiwanym momencie i w kształcie no już takim bardzo wyraźnym, że nie tylko my go widzimy, ale mogą go zobaczyć też inni. A ci inni, którzy zobaczą, nie wiedzą tego, co my, chociaż my też wiemy niewiele, ale oni nie wiedzą kompletnie nic i mogą być bardzo wtedy zagubieni naszym, nie wiem, zachowaniem, naszą postawą i mogą całkowicie nas odrzucić. A szkoda, no bo generalnie przeważnie jest tak, no, że to jest ich problem, to znaczy, że no, nie jesteśmy nieprzypadkowo w jakiejś sytuacji, także jeśli ktoś nas w tej sytuacji odrzuca, no to tak naprawdę ten ktoś traci najbardziej, bo my jesteśmy sobą, my będziemy sobą i właśnie przy pewnej umiejętności pogodzenia się, <laughs> no to nie jest pogodzenie, po prostu oswojenia tej naszej mrocznej natury, będziemy sobie dalej spokojnie funkcjonować bez problemu. I nawet powiemy wtedy, no może nawet lepiej, bo nie musimy już przed nikim się tłumaczyć, płaszczyć, usprawiedliwiać.
No ja jestem zdania, że z każdym cieniem można się po prostu zaprzyjaźnić. Zawsze jest tak, że tak jak mówiłem w odcinku o dobru, o odbiciu dobra, to powiedzmy, że ten cień jest takim negatywem, którym możemy naświetlić naszą kliszę, czy tam nasz papier fotograficzny, wywołać ją i dopiero zobaczyć pozytyw. No bo to jest tak, do czego zmierzam, że pewne rzeczy, pewne cechy pożądane nawet, bardzo pożądane, pewne cechy niezbędne dla nas, nie ujawnią się bez użycia właśnie tego całego przejścia przez cień, zagospodarowania cienia. I to jest ta brama, o której mówi ten kawałek Tao Te King. Zresztą, no, jak zwykle kawałek będziecie mieli w opisie do filmu. Jak zwykle mówię, że należy tłumaczenie traktować z przymrużeniem oka, gdyż ono powstało ponad 100 lat temu. Tak z tego co pamiętam, to nawet już mogłoby się powoli zbliżać do 150 lat temu, że to powstało. Z rąk to wspaniałego badacza, sinologa pana Wilhelma, natomiast to potem było, on to tłumaczył na niemiecki z chińskiego, potem ludzie to nasi polscy tłumacze tłumaczyli z niemieckiego na polski, nie patrząc w ogóle w chiński konspekt, a przecież teraz mamy Google Tłumacza, ja się nim posługuję i to, co mówię, że jest źle przetłumaczone, to nie dlatego, że, nie wiem, jestem ostrożnym fanem niemieckich <laughs> filozofów, tylko dlatego, że po prostu to weryfikuję z oryginałem. I to nie tak weryfikuję, że sobie wrzucam jakiś tam kawałek i tłumaczę po prostu tak na Googlu, tylko nie, mam dojście do tekstów chińskich, analiz po prostu, wyjaśniających też. I te teksty chińskie też sobie tłumaczę. Dopiero wtedy mogę uzyskać jakiś obraz tego, co ten oryginalny tekst, dosłownie kilka linijek tekstu objaśnia i zobaczyć też, jak na przestrzeni lat właśnie, jak Chińczycy to tłumaczyli, jak to tłumaczone było potem za konfucjonizmu, jak to potem było tłumaczone w późniejszych latach, jak wiele z tego zapożyczył buddyzm Han, czyli buddyzm, jak to Japończycy mówią, buddyzm Zen, czyli chińska wersja, staoizowany buddyzm tak naprawdę.
Jak na przestrzeni lat te interpretacje się zmieniały, jak były dopasowywane przez kolejnych ludzi, powiedzmy, takich, którym zależało na przekazywaniu nie tylko treści czystej, ukrytej w tych przekazach, ale jakiejś też, no, <laughs> nie ukrywajmy, manipulacji tymi ludźmi, do których kierowali swoje słowa. Jacyś tam mistrzowie kierowali słowa do jakichś tam uczniów, których no, świadomie bądź nieświadomie, celowo bądź niecelowo, to mówię, zależało od czasów i środowiska, ale być może chcieli przekonać do jakichś wtedy obowiązujących poglądów, no, związanych z władzą, no bo to wiadomo, Chiny od początków swojej państwowości zamierzchłych, datowanych oficjalnie na minus 2000 ponad lat przed naszą erą, no tam zawsze było państwo, nie naród, bo tam etniczność ma nieco mniejsze znaczenie, ale właśnie państwo, czyli struktura, no relacja jakby nie było władzy. Także ten cień, no tutaj mówi się też, że w ciemności kryją się potwory. Dzieci się straszy tymi potworami, ale nie wszystkie dzieci się boją potworów. I bardzo słusznie, bym był bardzo zadowolonym rodzicem czy opiekunem, który w kontakcie z dzieckiem by się dowiedział, że to dziecko widzi jakiegoś potwora, z którym właśnie próbuje się zaprzyjaźnić. No nie mówię tu o sytuacjach, kiedy gdzieś jakiś byt próbuje przeniknąć do dziecka świadomości, byt obcy, jak najbardziej zewnętrzny i nieprzyjazny. To można wyczuć, kiedy dziecko nazywa swoje jakieś cechy potworami, które kiedy z tych cech buduje takiego potworka, którego możemy razem z tym dzieckiem polubić, a kiedy jest to jakaś zupełnie obca podpowiedź, obca ingerencja, no tego należy bardzo się wystrzegać, należy to rozróżniać. W razie takiego zajścia, no bardzo szybko należy reagować. Także polecam wszystkim taką refleksję. To w kulturze katolickiej, w kulturze chrześcijańskiej nazywa się rozeznaniem duchów.
No, kto chce, może to zgłębić. Ja to kiedyś chyba nagrywałem coś o tym, ale no to zawsze trzeba sobie powiedzieć, jaki jest cel, jakie są intencje. Jeśli jest jakakolwiek wątpliwość, że ten cel jest w cudzysłowie no niezgodny z naszymi oczekiwaniami, niezgodny z... No, może być niezgodny z naszymi oczekiwaniami, bo niekoniecznie nasze oczekiwania są zgodne z oczekiwaniami dziecka, ale chodzi mi o to, że coś jest tam nie tak, coś widzimy, że coś jest sprzeczne. O, to jest właśnie jakaś taka sprzeczność dziwna, że niby tak jest, ale robi tak, ale jest inaczej. To można wyczuć. Ja to umiem. W rozmowach z ludźmi wyczuwam takie rzeczy. Można się tego nauczyć właśnie obserwując i będąc wobec ludzi bardzo otwartym, niekrytycznym, tylko rozmawiać z ludźmi i dopytywać po prostu, być ciekawym. W takich rozmowach czasami wychodzą te cienie, o których mówię, które można zidentyfikować, że da się je oswoić, ale wychodzą też sprzeczności, które są efektem działania już sił zewnętrznych, nieczystych. No i tym pozytywnym akcentem, proszę bardzo, zachód słońca nad morzem. Rozstajemy się na kolejne parę ładnych dni, kiedy to porozmawiamy o kolejnej części Tao Te King. Także do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, pa!